Cześć!
Cześć.
Cześć! Wiem, że lubicie wszystkie slajmy i glutki, dlatego dzisiaj postanowiliśmy Wam pokazać jeden przezroczysty. Jak go zrobić? Będzie nam do tego potrzebny klej w płynie, oczywiście przezroczysty. Krzysiu, wlej połowę kleju.
Czyli już cały?
Czyli już cały, tak, bo tyle nam zostało. Potrzebny też nam będzie płyn do soczewek. My używamy tego marki Renew, ponieważ on zawsze skleja. Już wszystko wyszło?
Nie, jeszcze coś tam leci, ale możesz już dolewać.
Dobrze. Damianek,
Ja będę...
Musicie to jakoś wyskrobać.
łyżkę na razie.
Oj.
Postaraj się na łyżkę trafiać.
Trafiam do środka, a nie na łyżkę.
Dobrze. Mieszamy. I potrzebny nam będzie jeszcze jeden składnik. Krzysiu, wystarczy już.
Soda oczyszczona.
Soda oczyszczona. Bierzemy tylko szczyptę, bo jak weźmiemy więcej, to nam się zabarwi na biało, więc tylko aby się skleiło, tak?
A my chcemy przezroczystego.
Tak.
A nie białego.
I mieszamy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy.
Mogę ja pomieszać?
Możesz pomieszać? Mieszaj.
Tylko aby się nie stało, że nagle wychodzi biały.
Nie wyjdzie biały, zobacz, będzie przezroczysty.
A dodać jeszcze łyżkę kleju?
Wiesz co, tak dodamy trochę tak na oko. Czyli będą łącznie jakieś dwie łyżki, bo wtedy bardziej nam się sklei. Też nie za dużo, bo będzie za bardzo wodnisty. I jak klei się?
No, tak się robi.
A można mu zatkać?
Coś się klei. No na razie jeszcze nie, bo może będziemy dodawać, wiesz?
Tak.
No musimy go zmieszać porządnie, żeby zaczął odklejać się od ścianek i sklejać w taką jedną kulkę, tak?
Już czuję, że to będzie...
Pokaż.
Już czuję, że to będzie...
O tak to na razie.
O, już widzę, już się ładnie klei.
Mamo, ja czuję, że to będzie najłatwiejszy glut, jakiego robiliśmy.
Ty no?
Mówisz? Zaraz zobaczymy.
No tak myślę.
Już widzę, że się klei.
Ale nie wiem, nie mam pojęcia.
A to źle czy dobrze, że się klei?
Dobrze, pokaż. Spróbuję to szybciej zamieszać,
Masz się.
Bo mnie już boli ręka.
bo nam się zrobi bardzo długi film, jak będziemy tak długo. A tak zobacz, o.
Bo mnie już boli ręka.
Ręka cię już boli? No to widzisz, przyda się ktoś dorosły do tego, tak?
Bo jeszcze dzisiaj dużo robiłem ręką.
Dobrze, ćwiczyłaś pewnie, tak? Na siłowni.
No bo ten film nie może trwać 20 minut.
Akurat nie.
Mówisz?
Za długo.
O, już w kulkę nam się robi. O, pięknie, zobaczcie.
Ale oderwał się.
Już jest pięknie. Już się oderwał.
Oderwał się nasz glut.
Tak. Teraz go jeszcze chwilę w rękach.
To jest bardziej biały chyba.
A, zaraz zobaczymy, co nam wyjdzie.
Zaraz zobaczymy.
Wiesz, jak jest tak sklejony, no to jest biały, a jak go zaraz w rękach troszeczkę... Oj, klei się bardzo, ale trzeba go jeszcze chwileczkę tak dobrze wymieszać, żeby wszystkie składniki się wymieszały.
A to dobrze czy źle?
Zobacz, patrz, będzie fajny.
Że się klei bardzo.
No, klei się do rąk, a najlepiej, żeby się kleił do siebie.
Mamo, zrobimy kiedyś odcinek, gdzie będzie taki glutek, a potem dodamy wszystkie kolory tęczy w takim samym kolorze.
Słucham. Mhm.
I będzie tęcza.
Chcecie taki odcinek? Piszcie w komentarzach.
Dobra, już prawie, już prawie. Jak się odkleję, to będzie gotowy.
<laughs> Jak się odkleję, to będzie gotowe.
O, kawałek w ciebie poleciał.
Prawie na moją głowę. Ej, jak to się klei?
No mówię.
Zabrać to ze mnie.
<laughs> Daj.
O, już się tak nie klei.
Dobra, uwaga, zaraz już sprawdzamy. Jeszcze podklejam go z palców. I zobaczcie, jest przezroczysty?
Trzeba dotknąć go.
Tak.
<laughs> Trochę się...
Masz, bo jeszcze trochę mam.
Dobrze. Do takiego glutka możecie dodać różnych rzeczy, na przykład brokat, farbki, co jeszcze?
Barwniki.
Tak.
Barwniki, a nie barwniki.
Cekiny jakieś różne, różne kasza, ryż. Może spróbujemy też takich slime'ów sensorycznych różnych następnym razem. Co wy na to? Żeby różne rzeczy pododawać?
Nie wiem. Nie, widzowie w komentarzach napiszą, co są.
Może być.
Piszcie w komentarzach, co chcecie. Tak. A teraz zrobimy taką zabawę. To już nie będzie nam potrzebne. Potrzebne nam będą za to strzykawki z igiełką, tak jak do zastrzyków, tylko uważajcie, bo są ostre. Słucham.
I jeszcze barwniki.
I barwniki spożywcze, czy jakieś farbki. I proszę bardzo, bierzemy.
A mogę mamo ja?
Możesz, zacznij jedną i za chwilę Damianek. Nabierz tylko tak niedużo.
O tyle?
Już wystarczy, tak? I proszę bardzo, delikatnie. Wow, zobaczcie, jak tu się ubarwi.
Mamo, z tamtej strony to było
Dobra.
Masz, Damian.
widać jakby żyrafa.
Jak żyrafa.
Jeszcze troszkę masz.
Teraz Damianek, uwaga, będziemy go barwić, tak.
Nie, zrzucił się.
No to nic, zobacz, będzie taki kolorowy. Dawaj, Damian. Ale czemu żółty wziąłeś znowu?
Czekaj.
Teraz jakiś inny.
Nie, on bierze zielony.
Dobrze, weź zielony troszeczkę.
Dam inaczej.
No, ciągnij, ciągnij, to będzie szło.
Nie, Damian, inaczej to masz zrobić. Zobacz.
Ty, Krzysiek,
No to nałóż Damiankowi.
O tak, bokiem.
nałóż.
Bokiem, tak.
Dobra, wystarczy, Krzysiu.
Dobry sposób.
Bokiem jest łatwiej.
O, widzicie, jakie Krzysio triki podpowiada? I uwaga, proszę bardzo, tylko nie przebij.
<laughs> To już nie jest...
Aha.
Przebił.
O, jaka dziurka. Proszę bardzo, nas.
Bo Damian przebił.
Zawsze to się dzieje z zielonymi.
Nie no, bo Damian po prostu przebił.
Dalej, następną, proszę bardzo.
Tam nie przebijaj!
Za daleko.
O, i jest tu kolorek. Jeszcze gdzieś go damy, tak? Super!
Teraz ja, Damian.
Ale Damian, malutkie fajne dajesz.
A mogę, mamo, jeszcze?
Nie!
Jeszcze, proszę tutaj.
Ja teraz.
Skończy.
Ojej, oj.
A, daj jeszcze. O, teraz to dałeś, kolego.
Przepraszam. Przepraszam.
Mamo, nic ci się nie stało?
Uwaga, żeby się nie pokłuć. Nie, nic mi się nie stało, tylko jestem trochę w barwniku, ale na szczęście sprawdzaliśmy, zmywa się. Zmywa się. Ten się akurat zmywa.
Potem, mamo, zmyjesz.
No, nabieraj, nabieraj. A zobacz, jaki fajny nam się robi, taki cieniowany glutek.
Żółto, zielono, jak jeszcze tam Krzysiek nabiera.
No, powoli spróbuj jeszcze raz nabrać.
Próbuję nabrać, ale mi się nie udaje.
No, jak nie, to ci pomogę.
Mi nabrałeś, a sobie nie umiesz.
Patrz, gdzie masz naciętą igłę, z której strony, o.
No, kręć. O, super, jest. Dobra.
Oby to nie był znowu zielony.
Dajemy tutaj. O tak.
O! No po mojej stronie widać, ale tam od kamery chyba nie było widać, że dodałeś. Jeszcze raz. A, daj.
Teraz on nas nie widać.
O! <laughs> Zaraz będę cała w kropki, a nie ten glutek. Dobrze, jeszcze raz. Masz jeszcze?
Ja mam bardzo ręce w kropki.
Na szczęście się zmywa, ale lepiej róbcie to w jakichś fartuszkach ochronnych albo w rękawiczkach, bo zależy, jaki barwnik kupicie.
Najlepiej tak. Ja mam bardzo brudne ręce. Tak barwniku.
O, już mam.
Dobra, ostatni raz, bo już...
O, ale piękna kropeczka. Jeszcze jedną.
Teraz to widać.
No ślicznie.
Już, Krzysiu, wystarczy już. Zabierz tą igłę, żeby mamy nie ukuć. No, gdzie tam chcesz?
Jeszcze kawałek.
Chciałeś mnie ukuć, ty brutusie.
Ej, Damian, bo ci pstryknie w oko. Nie zaglądaj z tamtej strony.
Ja patrzę, czy to widać.
Będziesz miał oko kolorowe.
Ja patrzę, czy to widać od strony kamery.
O, i zobaczcie, jaki jest teraz fajny, kolorowy. No zabawa taka inna niż to, co zawsze. Co o tym powiecie?
Czy fajne, tylko że gdy są barwniki, już lepiej nie dotykać, bo zaraz będziesz musiał mył. A mama na brodzie.
Tak! O nie! Idę się myć.
Mama, a mógłbym trzymać?
Dobra.
Masz, mamo.
Jeszcze?
Dobrze, zaraz wytrzyj, tak, dziękuję. O, jak u chirurga, tak? Na sali operacyjnej. Dziękuję, dziękuję, siostro, tak? Pielęgniarko moja. No dobra, to kończymy ten odcinek, chłopaki.
A mógłbym jeszcze ją trzymać?
Proszę, potrzymaj.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Pa, pa.
Potrzymaj. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekamy na Wasze komentarze, łapki w górę, subskrypcje i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa!